Przedstawiony film omawia pewien drobny niuans związany z, ze współpracą systemu programowania czy to TruTopsBoost, czy TruTops z aplikacją konwertera plików L S T w kontekście konwersji między maszynami firmy TRUMPF. Otóż bardzo często się zdarza, że kierunek konwersji jest skonfigurowany w taki sposób, aby z maszyny o najnowszym typie, czyli z najnowszego typu maszyny, konwertować na starsze maszyny posiadane przez Państwa. To jest między innymi w kontekście wykorzystania funkcji T C Write, ewentualnie T C Label, które są obsługiwane przez nowe maszyny, a które otwierają fantastyczne możliwości, jeżeli chodzi o grawerowanie tekstu, a nie są niedos-, a są niedostępne dla maszyn starszych i tam instrukcja T C Label i T C Write są zamieniane na zwykłą grawerkę, ale jednocześnie generowany kod dla maszyny nowej, tak jak ja tutaj pokazuję dla maszyny serii L siedemdziesiąt sześć, może zawierać i standardowo zawiera instrukcję, która, albo inaczej informację na temat geometrii wycinanych detali i ta informacja jest tak na dobrą sprawę ustawiana, czy też wymuszona z poziomu systemu programowania w zakładce, która się nazywa Dane zarządzania danymi, zmiana danych, reguły pracy, maszyny. I znajduje się tutaj taka zmienna, która się nazywa N C MitGrafik. N C MitGrafik i w sytuacji nowych maszyn ta zmienna wręcz powinna być ustawiana na wartość jeden, dlatego że wtedy na sterowaniu maszyny są od ustawienia tej zmiennej uzależnione, jest uzależniona możliwość wykonywania różnego rodzaju funkcji dodatkowych, między innymi produkcja dodatkowa, jak i również praca automatyzacji. I w związku z czym ta zmienna powinna być ustawiona, czyli w pliku L S T powinny się pojawiać informacje na temat grafiki detali. Natomiast ta informacja jest niepożądana dla maszyn starszych, albo może być przez nie nieobsługiwana, albo ze względu na pewne zaszłości może powodować problemy przy uruchamianiu takiego programu. Dlatego na poziomie aplikacji konwertującej, jeżeli podświetlimy sobie maszynę wynikową, wówczas dla maszyny wynikowej po wejściu w edycję danych konfiguracyjnych tej maszyny, a raczej atrybutów konwersji, no, których jest tutaj, chyba bym nie przesadził, no kilkadziesiąt albo już koło setki, jest pewien atrybut, który się nazywa zostawiaj geo w L S T, jeśli istnieje. I to wygląda w ten sposób, że jeżeli ta opcja jest zaznaczona, to wówczas w pliku L S T maszyny wynikowej no, informacja na temat grafiki i detali pozostanie. Natomiast jeżeli ta opcja zostanie, tak jak tutaj jest pokazane, zdezaktywowana, wówczas w konwertowanym finalnym programie nie ma informacji na temat grafiki i detali, w związku z czym wtedy program na takich maszynach będzie się również wykonał, wykonywał w stu procentach prawidłowo. W przypadku pytań prosimy o kontakt na adres tops małpa p l kropka triumph kropka com. Dziękuję.